Kochani, będę wieczorem, bo muszę pryskać. Oporowe pryskanko, proszę Państwa, dzień kolejny, jak to mówią, jedziemy wieczorem, żeby pszczółki, żeby pszczółki nie chorowały, bo napisał do mnie kolega Miodzias, <laughs> kolega Miodzias do mnie napisał, że to jest znaczy, że się na pszenickę sypie, mówi, nie, nie pryskaj, to pszczółki będą żywe, nowe i w ogóle. Więc ja go posłuchałem. Jedziemy pryskać wieczorem, oporowa akcja, oporowe pryskanie. Jedziemy dokończyć akcję. Nie powiem wam, co się stało, to jest tajemnica. <laughs> Kto wiedział i kto wie, ten lepiej niech się nie dowie. Zamykamy Skodę i lecimy, kochani, z koksem. Ładujemy się do naszego drugiego domu. Teraz będziemy monting robić, proszę Państwa. Monting, monting. A mianowicie, o, tu mamy takie komputerki różne dziwne. Jak ja tego nie lubię robić, ale trzeba polubić. Hop, hop. Ty, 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 traf teraz tu. O, tak. I hopa. Zobaczcie. O. Raz. Teraz to. Grub, grubsze rajki. Grubsze rajkensy to będą tu. Bo tu są grubsze rajkensy. Trzy, dwa, hop, hop. O. Hop. Jest. I teraz cieńsze, hop. Cieńsze są tu, czyli tu. Panie kochany, pan mnie zasłoniasz kamerą, nie widzę. O, dobra. Teraz już lepiej. O. Dobra, otwieramy okno. Ja sobie to tak wymyśliłem, że tu jest taki system, bo na razie nie mamy. O, tu sobie wsuwam. Skręcam dopiero motylka. O, żeby mi nie latało. Tu mam na sercu klucz od Kejsiora, proszę Państwa, cyk. Odpal maleńki, tylko nie rób siary, bo powiedzą, że od handlarza. Proszę bardzo. Ha! Takie traktory u farmera, że kołnierzyk poprawię, palą na strzała, moi drodzy. Teraz zobaczymy, czy wszystko działa. Proszę was bardzo, dozowanie manualne zmienimy potem na auto sobie już. Potem sobie zmienimy na auto, bo nie będziemy robić ten. Fotel się zepsuł znowu. I to nie przepalił się bezpiecznik, więc nie chcę się szukać już co. Dobra. Z racji tego, że oprysk stał, proszę Państwa, ee, jeden dokładnie dzień, no to trzeba włączyć mieszadło najpierw. To jest w ogóle... Idziemy zobaczyć do zbiornika. Hop. O, jak słyszycie, już buzuje. La krekremon.
Jak widzicie, towarek się ładnie wymiesza. Zamykamy. I co bym chciał powiedzieć? E, wiadoma sprawa, ostatnio to tam był oprysk na szybko, brak rękawiczek i takich rzeczy. Papudractwo, la papudrectwo, ale, ale, ale. Co my tu mamy? Maska, maska na razie dla operatora kamery, bo jak on będzie nagrywał, on jest bardziej narażony, ja jestem w kabinie. P trzy z filtrami, taką mu zarąbałem kozacką. Jak ma chłopak nagrywać, to zdrowie jest ważniejsze niż te wszystkie wyświetlenia i inne gówna. Więc maskę ma konkretną. Do tego ma oksy spoksy i to takie, powiem tak, oksy spoksy z gumą. Normalnie będzie wyglądał jak Adam Małysz w sześćdziesiątym czwartym. Teraz patrzcie, co się będzie działo. Telemark! sto dwa metry. Wygrałem. Jana Honom, na następnych zawodach cię pokonom.
You say I'm craving hope in this darkness. You say I'm just a joke, just a joke. Shivers my spine so cold. Swimming in the river takes too much. I try to let go of us, but the truth is that you're in and you're one of us.
My darling, in fire. My darling, rose in fire. You're a liar. You say, my darling, rose in fire, in fire. You say, my darling, you're a liar.
Shivers my spine so cold, so swimming in the rivers, swimming in the rivers. I'm trying to let go of us, but the go of us, you're in and you're one of us.
Cyken pyken. To jak wiecie, nie ma żartów. Pryskanie to jest chemia. To można raz se zrobić tak i tak większość była z drona, ale na dłuższą metę życie jest ważniejsze niż cokolwiek. To się zapina tak. Dobra, będzie dobrze. Zobaczymy sobie za chwilę, najwyżej ściaśnisz se. Maska jest. Proszę o przymierzenie, a my sobie zrobimy stop i lecimy dalej. Musimy tutaj rozwalić trytytkę, ale się trzymo. Trzymo się jakby chciała, nie mogła. Hop. Hop. Idealnie. Hop. Okej. Mamy? Mamy. I nie działa. <laughs> Jak widzicie, oświetlenie działa. Zobaczymy tył. Oświetlenie opryskiwacza działa świetnie, jest sprawdzone, bo u nas wszystko zawsze działa. Ja nie pamiętam, żeby coś u nas nie działało. Nie bez przypadku znajdujemy się koło słupa. To właśnie dotąd, w tym miejscu, dojechał mój kierownik nowym opryskiwaczem. Zagapiliśmy się na lance, która zaczęła lać. No i patrzcie, co, gdzie dojechał. Tu. Dokładnie w to miejsce. Tu po raz ostatni został czerwony lakier z najnowszego opryskiwacza, jakim jest Horus. I co się stało? Już wam pokazuję, zapraszam za mną. Na szczęście niedużo. Lanca kontrolna się złamała. Zagięła, przepraszam. Oraz te dwa metale. Kochani, to nic prostego. Najmadło, zbite ładnie, kupione nowe zawleczki. Sikalafon. Tutaj na prostej nie ma żadnego bananka. U góry no delikatne, milimetrowe zejście na bok, ale to nic nie opiniuje w naszej jeździe. Farmer bierze się za mieszanie towaru. Rozkładam wóz i jebudu.
Proszę Państwa, tu nie ma żadnej fuszerki. O! Końcóweczka na sprężynce, więc ładnie jak haczę o ziemię, czy cokolwiek się dzieje, ładnie tutaj pracuję. Dwa razy już zahaczyłem o ziemię. Jak widzieliście, zrobiłem poziomowanie, idziemy na drugą stronę. I tak to se leci, przyjaciele. Lanca jak ta lala. Nie, nic się nie dzieje. Ładnie jest. Wszystko jest ok. Biorę się za pryskanie, kochani. Pierwszy przejazd, zobaczymy jak to pójdzie. Przyjaciele, tu mamy już tak. Ładnie dwieście litrów na hektar chatka, ten, ale jest manualny. Ja sobie ładnie tutaj automat, dozowanie automatyczne, teraz automatycznie dobiera mi prędkość dojazdy, ciśnienie dyszę, tak żeby rozprowadzać dwieście litrów na hektar. Walizkę ja sobie wezmę, cyk i lecimy, kochani, z koksem. Pierwszy pasek, bang.
Więc na dzisiaj koniec. Oporowe pryskanie, część pierwsza. Jutro jedziemy łąki. Elo! Dzisiaj jest pryskanie łąk. W dniu dzisiejszym pryskamy łąki. Rękawiczki weźmiemy ładnie. Fotel naprawiony w traktorze ostatnio, kurde, nie ten. Śpieszył się człowiek. Wiecie jak to jest, jak się człowiek śpieszy, nie? Uwaga na lusterka. Śpieszy się człowiek, to się diabeł cieszy, nie? I te sprawy. <laughs> I niestety co się stało, to się stało. A mianowicie, proszę Państwa, nie ten, nie ten bezpiecznik, nie ten bezpiecznik. Herbistarka uszykujemy. Pięknie. Bierzemy to, bierzemy to. Tu mamy liter. Tu mamy piątkę, mamy sześć litrów razem. sześć litrów ja tylko zakluczę, daj to by tu biuro. Biuro lepiej zakluczyć, chociaż tak. sześć litrów razem, proszę Państwa, to jest też dwieście litrów na hektar. Damy też dwieście litrów na hektar się e, daje cieczy rozrobionej. Więc moi drodzy, e, żeby Wam to powiedzieć, tysiąc dwieście litrów, czyli sześć hektarów. sześć hektarów łąk i zrobię dwie najdłuższe tutaj takie od brzegu, co są. Zobaczymy, jak to po prostu działa. A my dzisiaj sobie zrobimy rozwadniaczem dolnym, bo po co używać górny? Po co ja się męczyć? Ale najpierw idziemy nalać wody głównym wężem. Ciecz sobie pięknie leci. Poczekamy, niech se naleci chociaż z pięćset litrów, żeby to miało w czym mieszać. Za chwilę odpalę traktor i wlejemy środek. Już mi się nie chce dolnym po cholerę to się bawić. Przygotujemy sobie tu. O.
Znowu nie tnie. Nie lubię, jak nie tnie. Trzeba kombinować. O, kombinacje alpejskie. Ale to nic. Jeden środek gotowy. Tu zawsze tnie. W dużych bańkach zawsze tnie, tylko się tak o robi. Zaraz wycina, już czuć. Proszę bardzo. W dużej bańce zawsze wytnie. Pompuję. <laughs> Na razie. Pompuję. Trzeba będzie sprawdzić instalację, bo coś się ewidentnie... Ewidentnie coś się pierdzieli. Co zrobić? Dobra, tam się leje. Włączamy wałeczek. Tu zaraz idziemy po pilota. To możemy na bok. No. Będzie chodzić pięknie. Możemy iść. Możemy iść. Proszę Państwa. Co sobie zrobimy? Napełnianie rozwadniacza. Hop. Górny jest włączony. Mogę spokojnie nalać środka. Ihu, ihu. Tą wypłuczę lepiej. Mamy ładnie umytą, środka już nie ma. Dobijamy do tysiąca stu litrów, a ma być tysiąc dwieście, czyli jeszcze raptem chwileczka i będzie zrobione. Nalałem sobie roboczej cieczy około sto pięćdziesiąt litrów, żeby na końcu przemyć opryskiwacz tam na ostatni pasek. Jak będziemy wracać, sobie tu włączymy. Eee, przemyjemy przez to dyszę, umyjemy cały opryskiwacz. Tak jest. Pytaliście ostatnio, po co mi trzy telefony. Jeden jest do TikToka, <laughs> jeden jest do Instagrama, <laughs> a jeden jest do rozmawiania przez telefon, ponieważ my tu prowadzimy normalnie firmę i nie mogłem normalnie prowadzić biznesów przez pikające wiadomości, których jest tysiące dziennie. Nie mogłem normalnie prowadzić ani Instagrama, ani TikToka, bo na jednym telefonie się nie da. A tu jeszcze YouTube. A tu...
Maska przeciwpryskowa. <laughs> Nie, gardło nie rąbię. Telefon jak zwykle, idziemy podłączyć telefon. I co, kochani, chciałbym wam powiedzieć? O matko. Idziemy podłączyć telefon do tego kurde dziadostwa, tałatajstwa. Jeszcze folii nie zdejmuję, chyba jej nie będę zdejmował. Nie będę jej zdejmował, niech sobie będzie taka pokropkowana. Mi nie przeszkadza, będzie długo. Długo czynne będzie i nowe. Idziemy przed siebie, kochani. Skręcimy sobie ładnie modulik, modulik komputer podłączymy, czyli serce tego sprzęta. Ładnie się podłączy i co bym chciał powiedzieć. Jedziemy! Oczywiście nie byłoby ambaransów, jakby Fit Farmer nie był farmerem. I jakby się nic nie stało. <laughs> Rozkręcił się gaz. Ja mu na gaz, a on z gaz! Gra muzyczka. I teraz możemy zrobić tak. Czysta woda. Pobierze nam wodę stąd. Zrobimy mycie. Mycie zbiornika. I niech to się robi, niech się ładnie umyje. Zobaczymy, czy się myje. Ho, ho, zobaczymy, czy się myje. Widzicie, jak się ładnie myje? Wszystko się ładnie myje, zamykamy. Nie ma na co patrzeć. Żeby nas nie ochlapało. Mycie zbiornika dzieje się za mną. Wyłączę lancę, wypryskam tą resztkę tutaj i lecimy sobie na podwórze, kochani. I dzisiaj szybkie, mocne oraz piękne pryskanie łąk.
Komputera trzeba zabrać. Raz. Dwa. Trzy. A, zakręcimy, żeby się syf żaden nie dostał, bo to wiecie jak jest. Raz. Dwa. Trzy. Teraz tak. Puścimy te wężyki z powrotem. Ja teraz będę podczepiał. Wszystko można wypuścić. Tu. Dobra, idziemy. Idziemy na dwór, idziemy. Dobra, chyba telefoniksy też się weźmie. Kluczyk gdzie jest, to nie wiem, a w się zobaczy. E, to później. To jest tak. To mamy, to mamy, to mamy, to mamy. I to też mamy. I to jest tak. To jest ta trytytka spięta, ale możemy zdjąć, bo ona jest o, na haczyczku. To możemy na razie. Bandzik. Hmm. Ciekawe to jest. Hop, ten kabel możemy zabrać. Kurde, że tu nie ma żadnej zakrętki. Co zrobić z tym? Co z tym zrobić? Można to wsadzić.
To można schować. Gra muzyka. Można zrobić jeszcze tak. O. Hop. Raz. I dwa. Też będą wisieć do dołu. Ten kabelek sobie zabierzemy razem z tym. Opa, jest tak. Z drugiej strony jest zawór główny, możemy wypuścić. Jedziemy tędy, chodźcie. Idziemy wylać resztę środka. Ja idę pierwszy tu. Oła. I tu mamy taki główny ten. I ładnie nam wyleje resztkę płynu z umytego zbiornika. Tutaj żarcia nie ma żadnego. Eee, druga sprawa jest taka, że to jest może z pięćdziesiąt sto litrów. Eee, z pięćdziesiąt myślę, max. I za chwilę deszcz spada ładnie. O, widzicie? Też wszystko. No i to by było na tyle. Wszystko już tu wyleciało, deszcz ładnie to zmyje. Kanałami poleci sobie. Rozcieńczony już jak diabli. To już jest podwójnie rozcieńczone, więc nie jest to żadna chemia wpuszczana do ziemi i nie zabijemy rybek ani żadnych ludzi, spokojnie. Yy, to był oprysk na chwasty, który tutaj już jest rozwodniony. Można zamknąć. Bardzo dziękuję za oporowe pryskanie. Mamy to zaliczone. Przekładamy do sześćdziesiątki C trzysta sześćdziesiąt, kochani, i będzie piękna robota. Ponieważ ten traktor jest po pierwsze za duży dla tego sprzętu, więc śmiało go można odczepić. Nie wiem tylko, gdzie jest noga. Kierownik gdzieś nogę wziął. Kierownik nogę wziął i nie ma nogi. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę, bo ja bez twojej nogi żyć nie mogę. I tym miłym akcentem, proszę Państwa, dziękuję za miły odcinek z oporowego pryskania. Bang, bang.